Ponownie spotykamy się w studiu Funduszy Europejskich, tym razem by porozmawiać o zasadach promocji projektów. Co oznacza ten slogan i czy to ciężka, a może bardzo łatwa, tylko jeszcze niepoznana przez ciebie sprawa? O tym dzisiaj porozmawiamy z panią ekspert do spraw Funduszy Europejskich. Pani Marta Walczyk-Kawecka jest ze mną w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy ten temat jest prosty czy trudny?
Ciężko powiedzieć.
Na pewno z pani pomocą będzie nam łatwiej go zrozumieć, a więc przejdźmy do sedna. Jeżeli korzystamy z unijnego wsparcia, czy mamy obowiązek informować o tym społeczeństwo dookoła?
Tak, mamy zarówno prawo, jak i obowiązek o tym informować. Tak naprawdę obywatele Unii Europejskiej powinni wiedzieć, na co są przeznaczane środki publiczne, dlatego Unia Europejska wymaga od nas, żebyśmy informowali nie tylko społeczeństwo, ale także uczestników projektu o tym, z jakich źródeł finansowania realizujemy projekty.
To, że mamy taki obowiązek, wynika przede wszystkim z wniosku o dofinansowanie, a także z umowy o dofinansowanie. W wniosku o dofinansowanie mamy taki podpunkt dotyczący promocji projektu i tutaj właściwie beneficjenci powinni zwrócić uwagę, co dokładnie w tym punkcie jest zawarte i jak wygląda koncepcja takiego projektu i na tej podstawie jakby promować projekt. Oprócz tego w umowie o dofinansowanie mamy taki obowiązek, który, tak jak już mówiłam, nakłada na nas Unia Europejska. Powinniśmy do informacji publicznej mówić o tym, z jakich środków realizujemy projekt. I to wynika po pierwsze z rozporządzenia ogólnego, a także tutaj pozwolę sobie zacytować z podręcznika wnioskodawcy i beneficjenta programów polityki spójności 2014-2020 w zakresie informacji i promocji, a także wynika to także z Księgi Identyfikacji Wizualnej Znaku Marki Fundusze Europejskie i znaków programów polityki spójności również na lata 14-20. Dodam tylko, że te dokumenty są dostępne na stronie rpo.lodzkie.pl bądź funduszeeuropejskie.gov.pl.
Dokładnie trzeba to wszystko przyswoić, przeczytać, a następnie zastosować albo posłuchać i zostać z nami do końca dzisiaj. W takim razie przejdźmy do zasad. Jakie są ogólne zasady promocji i informowania o naszym projekcie?
Tak jak już wspominałam na samym początku, powinniśmy mówić o tym, że realizujemy projekt ze środków unijnych tak naprawdę przy okazji wszystkich działań informacyjnych i promocyjnych. I przede wszystkim musimy zastosować odpowiedni ciąg logotypów na materiałach. Jakiego typu materiały? To znaczy materiały promocyjne typu foldery, ulotki, broszury, strony internetowe, czyli wszystkie materiały, które używamy do promocji. Ponadto materiały, które przekazujemy beneficjentom ostatecznym, czyli takim uczestnikom projektu. Tutaj mam na myśli zarówno formularz zgłoszeniowy, listy obecności, programy szkoleń, programy warsztatów, zaświadczenia, certyfikaty, które wydajemy, a także materiały ogólne, które podajemy jakby do opinii publicznej, czyli procedurę przetargową, wzory umów, raporty, analizy, wszystko to, co stworzymy w ramach projektu. Kolejna ważna zasada to w miejscu realizacji projektu powinniśmy takie miejsce realizacji tak naprawdę oznaczyć. Oznaczamy plakatem informacyjnym bądź tablicą informacyjną. Kolejna zasada jest taka, że oznaczamy stronę internetową. Jeżeli beneficjent posiada taką stronę internetową, to na takiej stronie internetowej powinien właśnie zamieścić informację, że realizuje projekt z funduszy europejskich. Co jest jeszcze ważne?
To, co już też wspominałam, informujemy publicznie, czyli w formie słownej wszystkich uczestników o tym, że korzystamy ze źródeł finansowania europejskich. Co jeszcze? Możemy dokumentację fotograficzną zamieścić na stronie internetowej i w sumie to takie jakby najważniejsze.
Tak, czyli wszystkie wizualną komunikację, którą dajemy do publicznej wiadomości, powinna zawierać taką informację, że jest to projekt dofinansowany ze środków Unii Europejskiej.
Tak, zgadza się.
W takim razie, jak powinien być prawidłowo oznaczony taki projekt? Materiały promocyjne, informacyjne, jak powinny być oznaczone? Co to znaczy w ogóle oznaczyć taki projekt?
Tak. To znaczy powinniśmy zastosować konkretny ciąg logotypów. Każde oznaczenie w wersji pełnokolorowej powinno zawierać następujące znaki. To znaczy znak Funduszy Europejskiej, oczywiście właściwy dla danego programu, barwy Rzeczpospolitej Polskiej, znak Unii Europejskiej również właściwy dla danego programu i w przypadku, kiedy realizujemy projekt z funduszy jakby regionalnych, z programów regionalnych, powinniśmy również zamieścić herb województwa łódzkiego. Co jest ważne, w przypadku barw RP możemy je stosować tylko w wersji pełnokolorowej. To oznacza, że nie powinniśmy ich stosować w wersji achromatycznej czy monochromatycznej.
Czyli na przykład czarno-białej.
Tak, zgadza się. Może właśnie się tak zdarzyć, że nie będziemy używać tego znaku barw RP. Wtedy mamy znak Funduszy Europejskich, mamy znak Unii Europejskiej oraz herbu województwa, ale wszystko w wersji monochromatycznej, czyli do wydruku czarno-białego, na przykład w korespondencji, czyli w dokumentach, w pismach, tam, gdzie nie wymaga zastosowania jakby wersji kolorystycznej.
Czy kolejność tych logotypów też jest istotna?
Tak, znaczy mamy takich kilka zasad, o których powinniśmy pamiętać, jeżeli używamy ciągu znaków. Po pierwsze widoczność. Te znaki muszą być widoczne i muszą być w takim miejscu, żeby beneficjent jakby je widział, muszą być wyraźne. Unikamy tego, żeby je rozciągać, czy też zniekształcać te znaki. Kolejna zasada to kolejność znaków. Tak jak już wspominałam, może ja wymienię tą kolejność, czyli tak, zaczynamy. Zawsze po lewej stronie mamy znak Funduszy Europejskich. Zaraz za nim są barwy RP. Po prawej stronie zawsze stosujemy znak Unii Europejskiej. Natomiast w przypadku realizacji programów regionalnych stosujemy również herb województwa i on zawsze znajduje się pomiędzy barwami RP a znakiem Unii Europejskiej.
Mhm.
Jeszcze jakby jedna zasada, to znaczy to, co powiedziałam, to jest ciąg znaków, który stosujemy w wersji poziomej.
Natomiast może się zdarzyć, że czasem na niektórych materiałach po prostu nie będziemy w stanie użyć tej wersji poziomej, więc wtedy powinniśmy zastosować wersję pionową. W wersji pionowej mamy dokładnie identyczny układ znaków, to znaczy na samej górze mamy znak Funduszy Europejskich, zaraz za nim barwy RP oraz znak Unii Europejskiej, który jest na samym dole. Natomiast jeżeli byśmy chcieli właśnie w programie regionalnym, znaczy musimy zastosować herb województwa, wtedy on też znajduje się pomiędzy barwami RP a znakiem Unii Europejskiej. Co jeszcze? Mamy jeszcze taką zasadę dotyczącą ilości znaków w danym zestawie znaków. Otóż maksymalnie w jednej linii możemy mieć tylko 4 znaki. Czyli tak jak wcześniej powiedziałam, zawsze jest to znak Funduszy Europejskich, barwy RP oraz znak Unii Europejskiej. Natomiast czwarty dozwolony znak w przypadku programów regionalnych jest to herb województwa. Natomiast może się zdarzyć, że beneficjent będzie korzystał z środków ogólnopolskich i wtedy nie stosuje herbu województwa i wtedy ten czwarty znak może zastąpić jakimś innym logotypem, na przykład swoim logo. Jest wtedy taka ważna zasada, że jeżeli stosujemy inne znaki niż znaki europejskie, że takie logo beneficjenta, ono to tak naprawdę nie może być większe zarówno na wysokość, jak i szerokość od barw RP oraz znaku Unii Europejskiej. I też taka jakby jedna zasada, że w ciągu tych znaków, jako znak dodatkowy, ten czwarty, nie stosujemy znaku wykonawcy, ponieważ wykonawca tak naprawdę realizuje usługi w ramach projektu i on nie jest po prostu beneficjentem, więc jego znaku nie używamy.
Krótko mówiąc, nasze logo mojej firmy nie może się wywyższać, nie może być większe od tych znaków unijnych.
Tak, tak.
A co w przypadku, jeżeli korzystamy nie z jednego, a z dwóch albo kilku programów?
Tak, zdarzają się takie właśnie projekty, że beneficjent korzysta z kilku źródeł dofinansowania i wtedy najczęściej popełnia błędy, ponieważ korzysta z kilku zestawień znaków, a tak naprawdę rozwiązanie jest dosyć proste. Wtedy, kiedy mamy taki projekt, korzystamy z wspólnego znaku Funduszy Europejskich oraz znaku Unii Europejskiej dotyczącego europejskich funduszy strukturalnych i inwestycyjnych. I co ważne, kiedy zastosujemy taki wspólny, ogólny ciąg znaków, wtedy tak naprawdę powinniśmy dodać jeszcze informację słowną na temat tego, z jakiego źródła finansowania korzystamy. Ponieważ w przypadku ciągu znaków, logotypów, gdzie korzystamy z programów regionalnych, to przy samym znaku już mamy informację, jakie to jest źródło finansowania. Natomiast w przypadku wspólnych znaków nie ma tej informacji, więc powinniśmy taką informację słowną również zamieścić.
Dużo jest tych informacji, ale wszystkie, jak to mówią, formatki można znaleźć gdzie na przykład?
Tak. Tak naprawdę wszystko, o czym powiedziałam, można znaleźć na stronie rpo.lodzkie.pl.
I
Warto być na bieżąco, bo mogą się pojawiać aktualizacje.
Tak, natomiast zanim przejdziemy do aktualizacji, chciałabym jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy, że tak naprawdę, żeby się w tym wszystkim nie pogubić, najlepiej prześledzić te wszystkie informacje na stronie internetowej rpo.lodzkie.pl, ale też w momencie, kiedy mamy jakiekolwiek wątpliwości, czyli zastanawiamy się, czy te logotypy powinny być większe, mniejsze, czy te znaki są prawidłowe, czy kolorystyka jest odpowiednia, to tak naprawdę możemy się zgłosić i skonsultować to wszystko z Wydziałem Komunikacji Funduszy Europejskich, bądź napisać maila na adres promocja.rpo@lodzkie.pl. I tutaj Departament Promocji udzieli wszelkich informacji i rozwieje wszelkie wątpliwości, które będzie miał w tym czasie beneficjent.
Dokładnie, jeżeli nie wiemy, to pytać, przede wszystkim pytać, by dostać prawidłową, <laughs> najlepszą odpowiedź. Jeżeli mamy już oznakowanie graficzne, to chciałbym się też dowiedzieć, w jaki sposób prawidłowo oznaczać miejsca realizacji takich projektów.
Zanim przejdziemy do miejsca realizacji projektu, chciałabym jeszcze wspomnieć o tym, że zasady promocji, które są dostępne na stronie RPO, często ulegają aktualizacji. I tutaj, jeżeli mogę wspomnieć, to do tej pory mieliśmy takie trzy najważniejsze aktualizacje. One dotyczyły umów, które były podpisane do 31 grudnia 2017. Następnie mieliśmy umowy od 1 stycznia 2018 i ostatnia zmiana to jest od 1 stycznia 2021. I takie kluczowe zmiany, które się pojawiły, to przede wszystkim w umowach do 31 grudnia 2017 mieliśmy tylko trzy znaki w ciągu logotypów. To był znak Funduszy Europejskich, znak Unii Europejskiej i pomiędzy logo oficjalne województwa łódzkiego Łódzkie Promuje. Natomiast w zmianach, które weszły od 1 stycznia 2018 roku, to była zmiana ogólnopolska i tam pojawił się dodatkowy znak barw RP. To, co już mówiłam, ważne, że musimy barwy RP stosować w wersji pełnokolorowej. Natomiast od 1 stycznia 2021 w ciągu znaków zmieniło się to, że oficjalne logo Łódzkie Promuje zostało zastąpione herbem województwa łódzkiego. Co tutaj jest ważne, że beneficjenci, którzy realizują projekty jakby sprzed zmian, mogą realizować promocję na starych zasadach i wtedy nie będzie to błędem. Natomiast oczywiście dział promocji, Departament Promocji zachęca tutaj beneficjentów, że jeżeli już wiedzą i wyśledzą te informacje, które zmieniły się na stronie, żeby używali po prostu jak najbardziej aktualnych logotypów.
Tych aktualnych, najnowszych.
Tak.
No dobrze, wiemy już mniej więcej, jakie loga i w jakiej kolejności powinny znajdować się w naszych materiałach, a jak oznaczyć miejsce realizacji naszego projektu?
Jeżeli chodzi o miejsce realizacji projektu, to tak naprawdę w przypadku projektów, które mają mniej niż 500 tysięcy euro dofinansowania, tu stosujemy plakat informacyjny. Natomiast jeżeli są to projekty infrastrukturalne dotyczące robót budowlanych, środków trwałych i przekraczają tą kwotę 500 tysięcy euro, to tutaj powinniśmy stosować tablicę pamiątkową. Co jest istotne, plakat i tablica, przepraszam, to chodziło mi o tablicę informacyjną. Co jest istotne, plakat i tablica informacyjna jest stosowana tylko w trakcie realizacji projektu, natomiast po zakończeniu realizacji projektu tablicę informacyjną zastępujemy tablicą pamiątkową.
Okej, a pytanie, w jakich miejscach powinniśmy takie tablice umieszczać? No bo rozumiem, jeżeli na przykład nasz budynek został wybudowany z dofinansowania środków unijnych, no to przed budynkiem taką tablicę powinniśmy mieć.
Tak, zawsze w miejscu widocznym, tak żeby na pierwszy rzut oka była ona widoczna jakby dana dla beneficjenta. Ja może jeszcze powiem okrótce, czym różni się plakat, czym tablica, co jakby jest ważnego w tych oznaczeniach. Jeżeli chodzi o plakat informacyjny, to taki minimalny rozmiar plakatu to jest format A3, no i zaleca się, żeby był z jakichś wykonany trwalszych materiałów, na przykład z plastiku. Taki plakat informacyjny powinien zawierać taką informację jak nazwa beneficjenta, tytuł projektu, cel projektu, wartość dofinansowania ze środków unijnych, a także ciąg logotypów, czyli to zestawienie, o którym już wcześniej wspominaliśmy. I odnośnik do portalu mapa dotacji.gov.pl. Co jest ważne, to co już w sumie powtarzaliśmy, że ten plakat musi być w widocznym miejscu, najlepiej zaraz po wejściu do budynku, czy też do biura projektu. Plakat tak naprawdę po zakończeniu projektu możemy zdjąć. I jeżeli realizujemy projekt w kilku lokalizacjach, to ten plakat powinien się właśnie pojawić w kilku lokalizacjach. Z takich obowiązków dosyć takich zobowiązujących umową jest to, że plakat powinien się pojawić nie później niż miesiąc od podpisania umowy o dofinansowanie.
Mhm. A czym się różni w takim razie tablica informacyjna?
Tak, tablica informacyjna ma zupełnie inne rozmiary. Minimalny rozmiar takiej tablicy to jest 80 na 120 cm. To jest taki mniej więcej wymiar europalety.
Europalety.
Zgadza się. I co jest ważne, taka tablica tak naprawdę powinna być dostosowana do wielkości materiałów, które oznaczamy, czyli ona może być po prostu większa, jeżeli mamy do czynienia jakby z większym materiałem, który chcemy oznaczyć.
Mhm.
Jeżeli chodzi o podstawowe informacje w tablicy, które się znajdują na tablicy informacyjnej, to jest nazwa beneficjenta, tytuł projektu, cel projektu, prawidłowy ciąg logotypów, a także mapa dotacji.gov.pl. Co jest ważne w przypadku tablicy, że mamy dokładny wzór, którego musimy się trzymać, czyli beneficjent nie może go modyfikować, nie może zmieniać tego. Po prostu korzysta z wzoru i uzupełnia tylko te informacje, które jakby dotyczą jego projektu. Jeżeli chodzi o tablicę, to stosujemy informacyjną, stosujemy tylko w trakcie realizacji projektu, czy od momentu rozpoczęcia realizacji projektu. Natomiast po zakończeniu taką tablicę już zastępujemy tablicą pamiątkową. Co jest ważne, że tak samo jak w przypadku plakatu, jeżeli mamy kilka miejsc realizacji projektu, to we wszystkich kluczowych tych miejscach realizacji projektu taka tablica powinna zostać zamieszczona. To samo się tyczy projektów liniowych, wtedy jeżeli to jest na przykład projekt na koleje, drogi czy też ścieżki rowerowe, wtedy powinniśmy mieć minimalnie, co najmniej zastosować minimalnie dwie tablice informacyjne, czyli na odcinku początkowym i odcinku końcowym. I tak naprawdę to są takie minimalne wytyczne, bo tak naprawdę tych tablic może być więcej i to wszystko zależy od potrzeb beneficjenta.
Rozumiem. Mamy oznaczoną powiedzmy stronę internetową, do której jeszcze dzisiaj wrócimy. Mamy te tablice informacyjne, no bo może być to weryfikowane przez urząd, prawda?
Zgadza się. Działania informacyjne, promocyjne tak naprawdę powinny być udokumentowane i to będzie podlegało kontroli projektu. Jeżeli chodzi o takie udokumentowanie, no to możemy przechować w wersji papierowej bądź elektronicznej, na przykład zdjęcia, zrzuty ekranów, czy też skany dokumentów. Natomiast na same materiały informacyjno-promocyjne powinniśmy, jeżeli mamy taką możliwość oczywiście, zachować jeden egzemplarz dla siebie takich materiałów w celu pokazania na kontroli, bądź jeżeli nie ma takiej możliwości, wtedy zrobić zdjęcie takiego materiału. Chciałabym teraz, jeżeli mam taką oczywiście możliwość, podać takich może kilka przykładów, w jaki sposób można by było prawidłowo udokumentować taką promocję projektu. I tak na przykład informacje na stronie internetowej. Tutaj możemy zrobić zrzut ekranu, tak żeby było widać opis projektu oraz odpowiedni ciąg logotypów. W przypadku plakatu, tablicy informacyjnej, tablicy pamiątkowej, to tak naprawdę powinniśmy zrobić zdjęcie, żeby było widać, gdzie jest umieszczona tablica bądź plakat. W przypadku materiałów informacyjnych, to co już powiedziałam, czyli foldery, ulotki, broszury, katalogi, wszystko to, co powstało w ramach projektu, powinniśmy zachować co najmniej jeden egzemplarz, no a czasem, jeżeli nie ma takiej możliwości, to po prostu możemy zrobić zdjęcie. Jeżeli mamy do czynienia z spotkaniem informacyjnym, konferencją, to w takim przypadku po pierwsze dokumentacja fotograficzna, ale powinniśmy też zachować jakby takie dokumenty, które świadczyły o tym, że coś takiego się odbyło, czyli na przykład lista obecności uczestników, program szkole, program spotkania, program konferencji, jakieś ankiety podsumowujące takie wydarzenie.
W przypadku materiałów w prasie to najlepiej zachować też jakby oryginał bądź zrobić
Zdjęcie albo skan.
skan takiego dokumentu.
I to wystarczy do naszej dokumentacji.
Tak, to są jak najbardziej wystarczające dowody na to, że ta promocja się odbyła.
Przejdźmy do... Tak. Przejdźmy do strony internetowej. Mówiła Pani, że wystarczy do dokumentacji, wystarczy zrobić na przykład zrzut ekranu. Ale jak powinniśmy oznaczyć dokładnie taką stronę internetową?
Tak, zgadza się. Jeżeli chodzi o stronę internetową, jak wspominałam na samym początku, ona powinna być odpowiednio oznaczona. Co to znaczy? Po pierwsze, na stronie internetowej powinniśmy mieć zamieszczony ciąg znaków, czyli znak Funduszy Europejskiej, barwy RP, znak Unii Europejskiej, a pomiędzy, oczywiście jeżeli realizujemy projekt z programu regionalnego, herb województwa i taki ciąg znaków zamieszczamy tak naprawdę na stronie internetowej od razu po wejściu na stronę internetową, czyli Komisja Europejska bardzo uczula, żeby jeżeli, nie wiem, uczestnik, czyli ktoś, kto odwiedza stronę internetową beneficjenta, żeby od razu na pierwszej stronie widział ten ciąg znaków.
Bez scrollowania gdzieś tam na dół.
Tak, bez scrollowania w dół i to jest bardzo ważne, na to zwracamy uwagę. Natomiast i w takim przypadku może się zdarzyć, że nie mam takiej możliwości. Wtedy mamy jakby dwie opcje. Pierwsza to jest taka, że właśnie umieszczamy ten ciąg znaków od razu po wejściu na stronę internetową. Druga opcja, jeżeli nie ma takiej możliwości, to zamieszczamy znak Unii Europejskiej, a dopiero później na dole strony bądź w innej zakładce umieszczamy informację o projekcie, a także ten już prawidłowy ciąg znaków. Co jest jeszcze istotne, jeżeli chodzi o opis projektu, to powinniśmy tak naprawdę poinformować o celach projektach, o planowanych korzyściach, o wartości dofinansowania, a także o wartości projektu.
Okej, mamy już oznaczoną naszą stronę internetową, nasze miejsce realizacji projektu, na przykład tablicami informacyjnymi czy plakatami. I wiemy już, jak to zrobić, dzięki temu, co nam pani wytłumaczyła. Ale ja mam tak, że najczęściej, najszybciej się uczę na błędach i najbardziej to lubię się uczyć na cudzych błędach, więc może porozmawiajmy o tych błędach, które inni popełniają najczęściej podczas oznakowania swoich realizacji.
Ma pan rację, zdarza się, że niestety beneficjenci popełniają błędy. Do takich najczęstszych błędów popełnianych przez beneficjentów możemy zaliczyć po pierwsze brak odpowiedniego zabezpieczenia plakatu czy też tablicy informacyjnej. Co to znaczy? Musimy pamiętać o tym, żeby ona cały czas była estetyczna i żeby była wyraźna i widoczna. Czyli w przypadku, kiedy mamy uszkodzoną tablicę bądź plakat, bądź ona jest nieczytelna, to po prostu powinniśmy jak najszybciej ją wymienić.
Czyli na przykład jeżeli ktoś dokona aktu wandalizmu, czyli na przykład zasprejuje naszą tablicę.
Tak, to po prostu powinniśmy ją wymienić na nową.
Kolejny taki błąd, który się najczęściej pojawia, to jest to, co dzisiaj już kilkakrotnie omawialiśmy, to jest nieprawidłowy ciąg znaków. To znaczy, tych błędów jest kilka, czyli może się zdarzyć, że beneficjent zastosuje zły znak, może się zdarzyć, że, znaczy zdarza się właściwie, że beneficjent stosuje nieprawidłową kolejność, czyli inaczej ustawia znaki, a wiemy, że jak wygląda prawidłowa kolejność. A także zdarza się, że stosuje jakby więcej niż minimalną liczbę tych znaków, czyli zamiast 4 stosuje więcej znaków. Rekordziści potrafili nawet umieścić 8 bądź więcej znaków w jednym rzędzie.
W jednym rzędzie?
Tak samo zdarza się też, że w momencie, kiedy mamy materiały promocyjne, na których po prostu fizycznie nie da zamieścić się całego ciągu logotypów, wtedy dopuszczalne jest zamieszczenie logotypu Funduszy Europejskich i Unii Europejskiej.
O proszę.
I tutaj też się pojawiają błędy, bo wtedy beneficjenci zamiast tych dwóch znaków na przykład potrafią użyć herbu województwa i znak Unii Europejskiej. To też jest błędem, to jest jakby nieprawidłowość. Co jeszcze? W przypadku, kiedy mamy kilka źródeł dofinansowania, beneficjenci najczęściej używają kilku ciągu logotypów, czyli mają logotyp dotyczący pierwszego źródła finansowania i logotyp dotyczący drugiego źródła dofinansowania. I to też stanowi nieprawidłowość, bo tak jak już dzisiaj mówiliśmy o tym, w tym momencie stosujemy wspólny znak dla funduszy europejskich oraz znak Unii Europejskiej dla europejskich funduszy strukturalnych i inwestycyjnych. Takie błędy, które jeszcze przychodzą mi do głowy, to jest to, że beneficjenci stosują ciąg znaków pełnokolorowych w wersji monochromatycznej, czyli znaki pełnokolorowe drukują po prostu w postaci czarno-białej i to też jest błąd. Po pierwsze dlatego, że barwy RP muszą być zawsze w kolorze, a po drugie, kiedy chcemy właśnie oznaczyć dokumentację w sposób czarno-biały, na przykład korespondencję, to wtedy używamy znaków monochromatycznych. Po prostu mamy odpowiednie oznaczenia w wersji czarno-białej.
Rozumiem. Wiemy już, jakie błędy się pojawiają. Można oczywiście zawsze zapytać o to, dzwoniąc w wybrany numer infolinii, ale jakie są konsekwencje takiego błędnego oznaczenia?
Teraz tak, jeżeli projekt w samym swoim budżecie nie przewiduje środków na promocję projektu, to tak naprawdę nie ma konsekwencji finansowych. Po prostu beneficjent dostaje pouczenie i musi jak najszybciej naprawić błąd, czyli wstawić wszystkie oznaczenia. Natomiast jeżeli w budżecie projektu mieliśmy środki na promocję projektu, to wtedy liczymy się już z karą finansową. Jeżeli na przykład katalogów, które powstały w wyniku realizacji projektu, nie oznaczymy, po prostu będziemy musieli zwrócić środki unijne. Co jest ważne, nowa perspektywa finansowa na lata 2021-2027 jakby przewiduje zmianę w tym zakresie, to znaczy takie błędy, które będziemy popełniać przy promocji projektu, będą już miały konsekwencje finansowe, czyli będą nakładane kary finansowe na beneficjenta.
Od razu mi się ciśnie na usta pytanie, czy to są duże kary, czy będziemy ze względu na błąd w oznaczeniu musieli zwrócić wszystkie pieniądze, które otrzymaliśmy.
Ciężko mi jest powiedzieć, ponieważ ten nowy okres programowania się jeszcze nie rozpoczął, nie mamy jakby nowych dokumentów wytycznych. Wiemy tylko tyle, że te kary się po prostu pojawią.
Czyli trzeba być czujnym i po prostu nie popełniać błędów.
Zgadza się.
I tego Państwu życzymy, byście zawsze wiedzieli dokładnie, co zrobić, a jeżeli nie wiecie, to pytajcie ekspertów, takich na przykład jak ekspert do spraw funduszy europejskich, jakim jest pani Marta Walczyk-Kawecka. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Do zobaczenia.